U Was będzie czas na małe co nieco, a u nas zmiana scenografii i teraz będziemy właśnie robiły mleczko do czyszczenia, domowe i ekologiczne, to co podkreśla zawsze Monika Słowińska, która jest cały czas ze mną. Także Monika, proszę teraz powiedz, co mamy tutaj przygotowane na stoliku i jak zaczynamy robić ten domowy płyn mleczko do czyszczenia.
Mleczko to są tylko trzy składniki tak naprawdę, czyli dowolne mydło, takie do dłoni czy do mycia ciała. Najlepiej oczywiście, żeby było ekologiczne, naturalne. Soda oczyszczona, to jest jakby niezawodny składnik i w ogóle tak, taki jakby surowiec, który powinniśmy mieć w domu. Woda, no i wybrane olejki eteryczne. Ja już tutaj trochę wody nalałam, więc uzupełnię jeszcze do tego mojego pojemniczka, tak połowę. Czyli mniej więcej bierzemy szklankę wody, dwie pompki płynu, żeby, bo my lubimy, gdy nam się trochę pieni, prawda?
A oczywiście, jak się nie pieni, to...
Ma, mamy wrażenie, że wtedy lepiej nam wszystko myje. Do tego dosypię dwie takie miarki sody oczyszczonej, czyli jak jest szklanka wody, to wtedy bierzemy pół szklanki sody oczyszczonej. Ja, ja sobie tutaj trochę więcej przygotowałam.
Czyli tutaj do tego mleczka troszeczkę mniej niż do proszku do prania.
Tak, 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 zdecydowanie. No może jeszcze odrobinę tutaj dosypię. Takie mleczko, ono jest bardzo wodne, służy nam do mycia blatów, umywalek, sedesu. Ja sobie tutaj dolewam, też nie żałuję, około dziesięć kropli olejku Dobrego Samarytanina. To jest mieszanina bardzo silnych olejków eterycznych o działaniu antyseptycznym, przeciwwirusowym, no bo o to nam chodzi. Sezon grypowy, przeziębieniowy. Mieszamy.
I faktycznie już się pieni.
Dowolnej sobie, tak. Już się pieni. Też wykorzystuję tutaj różne pojemniki, które mam w domu. Nie kupuję dodatkowego plastiku, tylko jak kończy mi się mydełko, czy jak kończy mi się spray do mycia szyb, to ja właśnie to wykorzystuję, robiąc te jakby preparaty. I tutaj przygotowałam sobie, ponieważ nabrudziłyśmy, jak to przy sprzątaniu trzeba najpierw nabrudzić. <laughs> I dowolną szmatką tutaj sobie o napryskamy. I możemy właśnie już tutaj, tak.
I od razu, proszę Państwa, posprzątamy nasze studio. No, proszę bardzo.
Pięknie pachnie, mamy czyściutko, zostawiamy te blaty właśnie lśniące, a ponadto używając takich środków nie zanieczyszczamy też wody, to jest ważne, czyli te wszystkie detergenty nie, no jakby nie wprowadzane z powrotem do środowiska.
Bardzo dziękuję, Monika. Proszę Państwa, tanie sprzątanie, czyli jak zrobić mydełko, płyn do czyszczenia. Był proszek do prania, teraz preparat do czyszczenia.